Szybciej, szybciej, Heda! Wiążesz! Dobra, dalej, szatka. Obręcz. I biegiem, biegiem i tak. Dominika, szybciej, szybciej! Szybko, szybko! I szybko! Biegiem, biegiem, Dominika! Staraj się! Szybciej, przyspiesz! Przyspiesz! Martyna, szybciej, szybciej! Szybko! Szybko, szybko, Martyna! Szybciej, przyspiesz! Martyna, szybciej! Szybciej! Wiąż, wiąż! Już, biegiem, biegiem, biegiem! Szybko i Kacper! Już, dalej, dalej, Kacper, dookoła! Przyspiesz! Kacper, szybciej, szybciej! Piłka, Kacperek, biegiem! Dawaj, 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 dawaj! Szybko! I Wiktoria, szybko! Wiktoria, Wiktoria! Biegiem, biegiem! Dawaj, dawaj, dawaj! Szybko, szybko, szybko! Kacper, biegiem! Szybko, szybko, szybko! Kacper, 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 Kacper! Dopingujcie go! Kto jeszcze został? Martyna? Nikt już więcej. Jesteśmy ostatni tutaj, ostatni w ogóle jesteśmy. Szybciej, szybciej, szybciej! Kacper, Kacper, Kacper!